Więc hej wszystkim, z tej strony Mela i witam Was dzisiaj w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam kilka moich ulubionych outfitów do stajni. Jeszcze z góry przepraszam, gdybyście słyszeli różnicę w głosie, ale niestety troszeczkę siada mi gardło. Ale bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. I pierwszy outfitik możecie zobaczyć już na mnie. Jest to taka zwykła polówka w brązowo-białe paski, beżowe bryczesy, brązowe rękawiczki i moje ukochane brązowe oficerki. Jeżeli chodzi o oficerki, to możecie je znaleźć w centrum handlowym Jorviku. Co do bryczesów, to niestety nie pamiętam, bo mam je już długo, a koszulkę i rękawiczki kupiłam na jakichś zawodach, kiedy startowałam, więc też dokładnie nie pamiętam, gdzie one były. Do tego outfitu zakładam ten, co zawsze, brązowy sprzęt Valentiny, ten jej, i zazwyczaj dobieram do tego jakiś brązowy czaprak, rzadziej trochę biały, bo białe czapraki nie są dobrym pomysłem na te zwykłe treningi, bo szybko się niszczą i brudzą, ale zakładam po prostu brązowy, ewentualnie beżowy. No i mamy kolejny outfitik. Jego już mogliście zobaczyć na którymś z filmów wcześniejszych, nie pamiętam dokładnie którym. I jest to taka zwykła fioletowa bluza, do tego bryczesy beżowe i skarpety, takie właśnie koloryki podobne do bluzy. Sztyblety, które wytrzasnęłam na jakiejś totalnej promocji, w ogóle one są fioletowe i nie, niestety nie pamiętam, gdzie je dorwałam, ale to była jakaś taka totalna promocja, że po prostu je wzięłam, żeby mieć i akurat mi do tego pasują, a rękawiczki te co w poprzednim outficie. Bluzę kupiłam prawdopodobnie też w centrum handlowym Jorviku, a bryczesy bardzo możliwe, że też, ale tego Wam nie gwarantuję. Do niego dobieram fioletowy czapraczek, który tak też mogliście zobaczyć na tamtym wcześniejszym filmie. I on jest taki po prostu w takim samym odcieniu jak bluza, udało mi się znaleźć, z takim małym logo konika. Ok, i kolejny outfitik. Jest to zarówno outfit, w którym lubię chodzić na treningi, jak i taki, w którym lubię startować na zawodach, bo mimo wszystko jest on elegancki i się moim zdaniem jak najbardziej nadaje. I jest to taka zwykła bluzka na długi rękaw w kolorze takim malinowo-różowym. Te bryczesy, które już... A nie, ich nie miałam jeszcze. To są bryczesy również beżowe, troszeczkę są inne, ale mimo wszystko są podobne. Te oficerki, które miałam wcześniej, rękawiczki również, które miałam wcześniej i też bardzo lubię ten outfitik, naprawdę, jest naprawdę fajny.
Co do czapraka, to zazwyczaj ubieram ten taki malinowo-wiśniowy, bo on mi najbardziej pasuje i akurat jest z futerkiem, więc wszystko fajnie wygląda. I tutaj mamy następny ficik, tym razem na czarno. I jest to taka bluzo-kurtka, można powiedzieć, bardziej chyba kurtka, z logiem Ośrodka Jeździeckiego Winnicy. Taka właśnie do pracy bardziej. Ja ten outfit często zakładam, jak właśnie prowadzę jazdy i za bardzo i nie wsiadam na przykład tego dnia na Valentinę czy na innego konia i po prostu idę, prowadzę jazdy i wtedy najczęściej go zakładam, bo jest mi wtedy po prostu wygodnie. I do tego mam czarne zwykłe rękawiczki, czarne oficerki i czarne bryczesy. Jeżeli już wsiadam w tym outficie, to dobieram do niego po prostu czarny czaprak, żeby wszystko ładnie pasowało. No i teraz lecimy sobie zestawy na zawody. I tutaj będę Wam w zasadzie pokazywała górną część stroju, bo yy, bryczesy zazwyczaj są albo beżowe, albo czarne, albo białe, zależy, które mi najbardziej pasują. No i rękawiczki yy, też zazwyczaj czarne, beżowe, yy, brązowe albo białe. No i oficerki czarne albo brązowe, no tak jak mówię, zależy po prostu, co mi bardziej pasuje. No i tutaj mamy już pierwszy outfitik na zawody i jest to taki fioletowo-śliwkowy frak. Startowałam nim chyba raz albo dwa na zawodach ujeżdżeniowych i niestety nie mam z, nich, z nim dobrych wspomnień, bo te zawody najlepsze nie były. No ale cóż, to nawet najlepszym się zdarza. Yy, więc yy, to jest taki frak, z którego korzystam raczej rzadziej. Do niego dobieram oczywiście albo biały, albo taki, staram się znaleźć w podobnym kolorze, chyba ostatnio mi się nawet udało gdzieś wyhaczyć właśnie w takim śliwkowo-fioletowym kolorze czaprak, więc będę miała do kompletu. Kolejny frak jest taki sam, tylko że granatowy i w nim już częściej startowałam, bo chyba i w zawodach ujeżdżeniowych, i skokowych. I ten frak jest dosyć stary, ja już go kupowałam kupę lat temu i dalej się trzyma, także naprawdę polecam. O ile się nie mylę, to Centrum Jorviku, ale nie jestem pewna, nic nie obiecuję. No i do niego dobieram sobie właśnie też granatowy czaprak. Zazwyczaj w białym raczej do tego nie startuję, ale mam jeden taki czaprak granatowy z białą, z takim białym paseczkiem, więc to jest bardzo fajny zestaw. Muszę przyznać, że mam gdzieś jeszcze jeden czarny frak, ale zgubiłam go chyba gdzieś w tym pośpiechu, bo troszeczkę mi się śpieszy, kiedy to nagrywam, ale nie szkodzi, to jest taki po prostu zwykły czarny frak, żeby w razie czego jak będę jechać na jakieś zawody, gdzie jest wymagany, bo na niektórych są wymagane czarne fraki, no to żebym po prostu go miała.
A teraz przechodzimy już do tej koszuli konkursowej, którą mam na sobie. Jest ona, ona wygląda na białą, ale jest taka biało-kremowa z takimi właśnie guziczkami. No i do niej biało-kremowy czapraczek oczywiście. I naprawdę ona jest mega wygodna i też ją mam już dosyć długo i dalej się trzyma. I w niej prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, zdawałam S O I, ale nie jestem pewna. Więc no troszeczkę mam sentyment do niej i na pewno nie zamierzam jej wyrzucać. No i tutaj mamy y, górę, którą zdecydowanie najczęściej wykorzystuję na zawodach, czyli biała koszula i granatowa kamizelka y, z logiem naszego ośrodka. I to jest mój zdecydowanie ulubiony zestaw na zawody, bo jest najbardziej praktyczny. Do niego idzie też dobrać dużo czapraków, bo i granatowe, i białe pasują, i czarne. Także to jest naprawdę taki dosyć mocno uniwersalny wybór, ale jest naprawdę świetny. Zostały nam dwa ostatnie zestawy, a w zasadzie to polówki, które, w których jeżdżę przez okres letni, bo wtedy jest naprawdę gorąco, bo zazwyczaj te zawody odbywają się na placach na zewnątrz. No i tutaj mamy taką zwykłą granatową polówkę z takimi białymi wykończeniami. I ona jest też jedną z moich ulubionych polówek, jeżeli chodzi o zawody, bo naprawdę pasuje praktycznie do wszystkiego. Mam jeszcze taką samą białą, ale stwierdziłam, że nie ma sensu pokazywać dwóch takich samych, więc jeżeli jest wymagana biała, to po prostu jadę w białej. No i ostatni już zestawik na dziś, czyli taka zwykła beżowa polówka. Ją często dobieram do beżowych właśnie zestawów, beżowo-brązowych w zasadzie. Też właśnie czaprak dobieram zazwyczaj beżowy, żeby jeżeli bryczesy są brązowe, to żeby czaprak był beżowy, żeby to nie wszystko się tak zlewało. I to też jest naprawdę polówka, która przeżyła już dosyć dużo i obawiam się, że niedługo będę musiała się z nią pożegnać, ale chcę ją jeszcze podtrzymać jak najdłużej, bo naprawdę lubię w niej jeździć. Głównie na zawody, ale zdarzy mi się ją też ubrać na trening. I na koniec pokażę Wam jeszcze moje dwa kaski. One są w zasadzie takie same, tylko że jeden jest brązowy, a drugi jest czarny. I oba kupiłam w centrum handlowym Jorviku. W sumie chyba on, nawet je razem kupowałam, o ile się nie mylę. Bo rozwalił mi się czarny, a chciałam kupić brązowy, no ale tak, taka, taka była okazja, że wzięłam sobie po prostu dwa. I z obu korzystam. Nadzwyczaj na treningi zakładam ten brązowy, żeby ładnie pasował do sprzętu, a ten czarny zazwyczaj, yy, znaczy zazwyczaj częściej wybieram po prostu na zawody, ale zdarza mi się też zamianka, że na przykład jadę w brązowym na zawodach, a w czarnym na trening. Więc w tym odcineczku to już by było chyba na tyle. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Dzięki za oglądanie i pa pa!